Cześć! Witam Was po półrocznej przerwie. Pewnie wielu z Was zastanawiało się, dlaczego tak nagle odeszłam, bo odeszłam też troszeczkę tak bez wyjaśnień, więc dzisiaj przychodzę z takim filmikiem trochę wyjaśniającym, ale też porobimy sobie pielęgnację. Mam teraz zupełnie nowe produkty, z których korzystam ostatnio. One są kupione oczywiście z własnych pieniędzy, bo wszelkie współprace oczywiście zakończyłam przez to, że nie było mnie te pół roku. No i co, po prostu Wam wytłumaczę, dlaczego mnie nie było, dlaczego pojawia się ten filmik, czy wracam, czy nie wracam. Tego dowiecie się w dalszej części filmu, więc serdecznie zapraszam. No dobra, zaczniemy sobie w takim razie od tego, że pokażę Wam, co używam obecnie. Ostatnio kupiłam sobie peeling z Tołpy, ten taki popularny. Jak pamiętacie, no mam E U Z S, więc muszę tutaj uważać z tymi peelingami, raczej żeby one były takie trochę dermo, kosmetyki najlepiej, w sensie takie do po prostu do specjalistycznej, specjalistyczne po prostu produkty do takiej skóry głowy chorobowej jak ja mam. Tego peelingu teraz nie będę używać, bo ostatnio go używałam. On jest ogólnie na trzy miesiące. Pamiętam, że Emila z, nie pamiętam, Jezu, już nawet zakręcownia, o proszę bardzo, używała ten peeling przez pół, pół roku chyba, albo przez rok, a Gosiu używa cztery miesiące, trzy miesiące po otwarciu, także przestrzegam, żeby patrzeć na czas, po jakim trzeba go zużyć od otwarcia. Dzisiaj mówię, nie będziemy go robić, czy on fajnie działa? Ciężko mi troszeczkę stwierdzić, bo na razie go zaczynam używać i obserwuję skórę głowy. Za pierwszym razem mi fajnie oczyścił i no cóż, będziemy po prostu dalej testować. A jeżeli chodzi o to, co teraz użyjemy, to będzie to wcierka z Natural Me. Ona jest akurat kupiona w Biedronce, ma taki fajny dosyć skład, dosyć taki leciutki, bo ma hydrolat z rozmarynu, ekstrakt z amli, ekstrakt, ekstrakt z chmielu, ekstrakt z nasturcji i ekstrakt z palmy sabałowej, ale dodatkowo ma jeszcze pantenol i glicerynę, więc jest też taka nawilżająca. Nie ma, jak widzicie, żadnych olejków z tego, co przeczytałam i jak widzę tutaj po składzie, który będę musiała sobie przypomnieć, jak się dokładnie czyta, ale jeszcze dużo widzę, pamiętam. Wcierać codziennie i stosować przez minimum cztery tygodnie. Czy wzmacnia skórę głowy? Zauważyłam, że wysypuje baby hairy. Ja kupiłam to z myślą o wypadających włosach, bo jak zwykle jest oczywiście zima, no to wypadają mi mocniej włosy i swoją drogą i tak znowu będę musiała się wybrać do dermatologa. Także tą wcierkę sobie teraz użyjemy i wytłumaczę Wam trochę skąd e, podczas po prostu stosowania tych produktów, skąd wzięła się moja przerwa i, i dlaczego. Więc zacznijmy od tego, że tak, przerwałam e, nagrywanie filmików po wyjeździe, przed wyjazdem tak naprawdę do Włoch, o którym Wam mówiłam, że zrobię vloga z tego wyjazdu. No i cóż, no dopadła mnie trochę taka... Mm, Handra, no nie wiem jak to do końca nazwać, po prostu przestałam to czuć. Chodzi głównie o to, że zrobiła się taka drama na włosomaniaczki, pewnie ją trochę pamiętacie, bo to było związane z pewną trycholog i po prostu miałam dosyć też idiotek, które komentowały mi pod, czy idiotek, no po prostu miałam dosyć osób, które komentują mi ciągle, bo miałam pełno komentarzy na profilu, że moja wiedza jest oczywiście tam nieaktualna, no inne komentarze były mniej oczywiście, mniej oczywiście pozytywne. I no gdzieś tam dopadło mnie tak, taki, taki smutek trochę, że ta moja praca, tak poczułam, że trochę poszła na marne, czy praca. Ja po prostu przedstawiam swoją pielęgnację, swoich kręconych włosów. Nie każdemu się to musi podobać. Jeżeli ja widzę, że na moje włosy coś działa, to ja sobie to po prostu używać będę i tyle. I po prostu poblokowałam te osoby gdzieś tam, bo no nie chcę mieć po prostu osób na swoich profilach, które, na swoim profilu, które komentują moje działania i no nie lubię tego, wiecie, to jest po prostu, to jest irytujące, tak? Każdy gdzieś tam komentarz, który Cię obraża, czy obraża Twoją pracę, no to trochę, no niefajnie się robi, tak? Nawet jeżeli robi się to w, po prostu w prywatnym życiu, na co dzień w pracy, też nie lubimy, kiedy ktoś po prostu komentuje w negatywny sposób, bo ja nie mówię o konstruktywnej krytyce naszą pracę. Konstruktywna krytyka jest jak najbardziej okej, <laughs> natomiast te komentarze po prostu tą konstruktywną krytyką nie były. No i ja po prostu miałam już tego podziurki w nosie. Podziurki w nosie miałam również to, że ja po prostu mm, czułam, że trochę nie jestem sobą podczas nagrywek tych e, filmików wszystkich i relacji na Instagramie. Ja jestem generalnie osobą, która no, jest dosyć dzika, jestem ekstrowertykiem i lubię często po prostu coś mocniej powiedzieć, przeklnąć. No stety, niestety dosyć dużo przeklinam i gdzieś tam to, że nie mogłam siebie wyrazić w stu procentach, bałam się, że no nie wiem, no po prostu, że ludzie nie będą mnie akceptować. No i to oczywiście był gdzieś tam trochę nieuzasadniony lęk, no bo nie powinniśmy się bać wyrażać siebie w jakikolwiek sposób. Jeżeli komuś się to nie podoba, to po prostu niech się komuś to nie podoba. Ja to zrozumiałam dopiero gdzieś tam na przestrzeni e, ostatniego czasu i, i dopiero tak naprawdę teraz jestem w stanie e, otwarcie o tym powiedzieć i otwarcie zachowywać się tak, jak, tak jak chcę. Co mnie jeszcze dobiło, to to, że to była walka trochę o obserwatorów, wiecie, gdzieś tam załamywałam się jakimś wynikiem, że osoby mi gdzieś tam odchodzą, no tak wpadłam w taką pułapkę trochę social mediową i zasięgową i taką, żeby jak najwięcej tych ludzi było, a potem gdzieś tam zrozumiałam, że nie liczy się jakość, tylko ilość, też dzięki po prostu mojemu partnerowi, któremu widzę, że bardzo dobrze idzie w social mediach i nie trzeba mieć po prostu nie wiadomo jakiej liczby osób, żeby być, być dobrym, tak? Że liczba po prostu Cię nie definiuje. Nie użyjemy sobie teraz tego, ale po prostu o tym opowiem. To kupiłam z karty, którą dostałam na święta z Rossmanna i to jest mgiełka od Cantu. Ona ma za zadanie reanimować nasze włosy. Natomiast no, ona mnie bardzo zawodzi, bo ona mi tak obkleja włosy, jest po prostu jak taki trochę bardzo rzadki żel. I ja sobie jeszcze generalnie wypróbuję to w taki sposób, że ja sobie wodę, rozcieńczę to z wodą w jakimś pojemniku pozostałym i wtedy sobie to trochę sprawdzimy, jak to działa, bo jak użyję to solo, to tragicznie obkleja włosy. No i ja się nie czuję, jakby one były zreanimowane, bo lepiej mi się po prostu reanimuje włosy. Filmik o reanimacji też tutaj Wam podrzucę. No mi się reanimuje o wiele lepiej po prostu wodą i żelem tradycyjnie, także to się nie sprawdziło, zupełnie pięknie pachnie. Taki standardowy zapach kokosowy, bo to jest z tej standardowej serii od Cantu, ale no na ten moment się y, praktycznie w ogóle nie, y, nie sprawdza. Zaraz pójdę sobie umyć włosy, umyjemy sobie włosy szamponem Dermedic. On jest szamponem też takim specjalistycznym, anti-hair loss. No i on ma za zadanie też zahamować wypadanie włosów, bo ja to próbuję już zahamować od paru miesięcy, no od paru, no tak od dwóch. No jak na razie średnio to wszystko działa, chociaż no ja mam gęste włosy, więc wiadomo, że będzie mi ich więcej troszeczkę wypadać. No i co? On jest, generalnie on się bardzo fajnie pieni, jest rzadki, ale właśnie no mega super się pieni, więc trzeba uważać z nim, żeby go nie lać za dużo, bo on się dosyć szybko może skończyć przez to, że jest taki, taki lejący, więc naprawdę wystarczy go mało, bo też się świetnie pieni i też ładnie domywa tą skórę głowy. Mam wrażenie, że nawet jak raz nim myję, to już jest ok, no ale wiadomo, z zasady po prostu trychologów myję to, myję to, myję skórę głowy po prostu dwa razy. Więc co, ja sobie pójdę po prostu umyć nim teraz włosy i wracamy do dalszego rozmawiania. Dobra, włosy, włosy umyte. Dalej mam ten ręcznik z Healthy Supplements, chociaż pamiętam, że marka przed moim jakoś odejściem ustawiła na Healthy Official, to jest ten w kotki. Cały czas go mam, nigdzie nie ma zniszczeń. Go za własne pieniądze kupiłam. Także no, powiem szczerze, że kozak. Ale potrzymamy sobie chwileczkę jeszcze te włosy. Robię sobie kawę, Was też zachęcam, żeby sobie kawkę zrobić. Jeśli ktoś oczywiście słucha. <laughs> No. Tłumacząc dalej, co jeszcze mnie gdzieś tam bolało? No trochę ten taki pęd social mediowy, że po prostu musi być ta spójność na, na Instagramie, żeby to ładnie wyglądało. Ja już po prostu miałam tego dosyć, dosyć miałam ciągle klepania tych grafik, jakoś tak nie, no wiecie, nie chciało mi się jakoś po prostu już i męczyło mnie to, męczyło mnie to. Ja też szukałam potem już, ja też potem szukałam swojej drogi. Założyłam Threads, próbowałam robić newsy, pracowałam w różnych firmach, gdzieś próbowałam się dostać na staże, zostałam raz wykorzystana bardzo niefajnie i po prostu, wiecie, szukałam swojej drogi. Przez ten czas, jak mnie nie było, to po prostu szukałam swojej drogi. W końcu udało mi się załapać praktyki w social mediach i prawdopodobnie dostanę e, pracę po dwudziestym czwartego stycznia. Kawusia zrobiona, wczeszemy sobie teraz odżywkę. Tak, wczeszemy sobie, bo ja generalnie to ostatnio <laughs> nie wczesywałam za bardzo. Ostatnio, w sumie przez jakiś dłuższy czas. Po macoszemu trochę traktowałam te włosy, w sensie już nie z taką miłością. Użyjemy sobie proteinówki od Only Bio.
Uważam osobiście, że to jest najlepsza proteinówka, przetestowałam naprawdę sporo i na moje włosy ona działa najlepiej. Ona jest z naturalnymi proteinami pszenicy, soi i z arganiną. Hydrolizowane proteiny, arginina, treonina, seryna, tokoferol. No takie fajne składniki. Ja lubię te, ja naprawdę lubię tę odżywkę. Ona po prostu na te moje włosy działa najlepiej. No plus oczywiście, jak pamiętacie, włosy kręcone lubią proteinki. Moje przynajmniej, bo wiem, że nie każdego włos lubi proteiny. Suche włosy tak mogą nie lubić albo lubić. No z tymi proteinami to zawsze był taki chyba największy problem. Najłatwiej było ogarnąć emolienty. Kontynuując, męczyło mnie to, wiecie, takie instagramowe glow, nazwijmy to, które musiałam gdzieś tam spełniać, ale mm, wróćmy do pracy, bo to o pracy mówiłam. Po prostu zaczęłam, wiecie, szukać siebie, sprawdzać, gdzie się czuję najlepiej. No ja studiuję dziennikarstwo, jak pewnie pamiętacie, i po prostu no, szukam tej swojej drogi, czy prasówka jest dla mnie fajna, czy radio, czy telewizja, czy nie wiem, bycie producentką telewizyjną na przykład, tak, bo to, że pójdziesz na studia dziennikarskie i pójdziesz gdzieś tam do telewizji, to jakby praca tylko i wyłącznie nie jest przed kamerą. Jeszcze mnóstwo jest innych stanowisk, które tam są. Więc ja sobie tak, oczywiście mnóstwo tych włosów mi wypada, więc ja sobie tak uznałam, że będę po prostu szukać siebie i szukać swojej drogi, patrzeć, co mi będzie najbardziej odpowiadać. Założyłam też sobie profil marketingowy, no ale on mi za bardzo jakoś tam nie szedł, w sensie nie czułam tej energii. Jakoś tak te social media po, tej, po prowadzeniu tego Daily Curly jakoś tak nie szły mi, bo się chyba po prostu poddałam trochę. No wiecie, no taki kryzys troszeczkę mnie złapał, nie? Szukałam siebie po prostu. No i e, ostatnimi czasy <laughs> chyba znalazłam, tak mi się wydaje. Będziemy sobie teraz wczesywać. E, Denmanem ja go dostałam od firmy Loczek. Szukałam swojej drogi, znalazłam chyba. Mianowicie zrozumiałam, że ja się najlepiej czuję przed kamerą, co też dowodzi fakt, że ja lubię po prostu siebie nagrywać, lubiłam dla Was nagrywać filmy, bo ja to lubiłam, to nie jest tak, że się do tego zmuszałam, tylko ja to robiłam naprawdę z czystą chęcią i przyjemnością. I tak samo robię teraz ten filmik. Na moim kanale chyba cztery dni temu pojawił się również film, jak zauważyliście, zgłoszenie rekrutacyjne. I to jest zgłoszenie rekrutacyjne do kanału Mikołaja Konopskiego, to jest chłopak, który prowadzi komentary, no coś takiego, tak jak Wardęga prowadzi. No jeżeli jesteście w tym trochę takim świecie influencerowym, no to wiecie, o kim mówię. I po prostu zrobiłam do niego zgłoszenie, bo szuka prowadzącego do jakiegoś nowego kanału. No to ja się zaciekawiłam i to zgłoszenie sobie po prostu zrobiłam. Stąd mogłam Was troszeczkę zaskoczyć, no bo mm, filmik tak trochę z dupy, nie? I teraz poczekamy sobie z odżywką na włosach, tak z dziesięć minut. Ta spinka w ogóle przeżyła tyle farbowań, na rudo, na różowo, e, chyba na niebiesko, z tego co pamiętam. I ona dalej żyje, ale jest <laughs> w tak różnych kolorach. Także sobie teraz z tą odżywką po prostu poczekamy i ja sobie do Was popitolę. Zrobiłam to zgłoszenie. Dodatkowo właśnie dowiedziałam się ostatnio, że będę miała tę rozmowę o marketingu.
w tej firmie, w której poprzednio też pracowałam. Czy mam w ogóle plany wracać, bo to jest też takie najbardziej chyba podstawowe pytanie mm, dotyczące tego kanału. Zobaczymy, zobaczymy, bo no ja tęsknię za byciem przed kamerą, tęsknię za tym, żeby gadać do Was, żeby robić treści, bo po prostu to lubiłam. Bardzo to lubiłam. Czy to wróci w takiej samej formie? Ja chyba bym dołożyła tutaj troszeczkę pielęgnacji skóry twarzy, bo też to lubię troszeczkę może gdzieś tam makijaże, chociaż ja no guru w tym nie jestem, zdecydowanie nie jestem w tym, w tym dobra. Makijaże to jest wręcz moja słaba strona, ale no, żeby dla siebie takie po prostu filmiki robić, to czemu nie? Lecimy spłukać. No i oczywiście, co teraz? Gwóźdź programu, nie? Gniatanko. Tak jak mówiłam, a nie, nie mówiłam, nie pamiętam czy mówiłam. <laughs> Użyjemy sobie tego żelu. Czy ja go lubię? On trzyma, to fakt, ale jest tak cholernie gęsty, że po prostu już końcówkę to ja zupełnie nie mogę, yy, muszę bardzo dużo siły użyć, żeby on wylazł. Więc czy go kupię drugi raz? W ogóle to mi się kończy. Ha! Już wiem, po co pójdę do Hebe. No, więc on jest taki, że ciężko strasznie wyłazi, ale nie jest zły. Generalnie bardzo fajnie trzyma, on jest z Only Bio, nie? To jest ten żel mocny. Generalnie jakby ten żel mnie nie zawiódł ani razu, fajnie utrzymywał. Oczywiście będzie tu cholernie mokro teraz. No i co, pamiętacie? Ten bardzo ważny dźwięk przy stylizowaniu kręconych włosów. Ugniatanie. Więc kontynuując, mam wrażenie, że trochę się odnalazłam. Jestem już na przedostatnim semestrze, teraz od lutego zacznę już ostatni semestr na studiach, więc czeka mnie praca licencjacka do napisania. W lipcu mam obronę. Też oczywiście będę troszeczkę tego czasu miała mniej. Dlatego czy wrócę na sto procent? Nie jestem tego pewna. Natomiast lubiłam nagrywać. Tęsknię bardzo za tym. Chcę po prostu wrócić, bo, bo to lubię. No, lubię być przed kamerą, lubię gadać do kamery, przed kamerą się czuję dobrze. Także myślę, że na pewno będę powoli wracać. Czy dalej będą to tematy włosowe? Trochę tak, ale na pewno coś bym dorzuciła, takie troszeczkę vlogowanie bym zrobiła, żeby no, robić taki troszeczkę lifestyle, nazwijmy to. Lubię gadać o sobie, no, <laughs> o tym, co robię codziennie. No, chyba jestem po prostu stworzona do gadania. Teraz sobie oczywiście osuszam delikatnie te włosy, żeby mi nie kapały i zaraz przejdziemy do suszenia kręciołów. Zobaczycie, czy dalej są takie ładne, jak były. Czy skręt mi się zmienił? Może to yy, o tym powiem. Skręt mi się raczej nie zmienił. Czy się puszą? No jest zima, mi się generalnie no, puszczą włosy w zimę. Z tego względu, że no, trzymam je pod czapką, ocieram o nie szalikiem, no i po prostu się ta stylizacja troszeczkę mi rozwala. No moje włosy za bardzo zimy nie lubią, już tak chyba najbardziej to wolą tą jesień wilgotną, bo tam to sobie poużywam emolientów, troszeczkę cięższych odżywek i, i spokój, nie? A w zimę no to cokolwiek nie użyję, wsadzę łeb pod czapkę, szyję pod Szalik, no i wszystko się rozwala. Włosy mi generalnie urosły i już mnie tak cholernie denerwują, bo ciągle wpinam je w zamek i już bardzo chciałabym je ściąć do tych obojczyków i pofarbować się na blond, ale dalej zapuszczam włosy, bo dalej jest to u mnie aktualne, że zapuszczam je do oddania na perukę. No i tak jeszcze z rok chyba muszę wytrzymać, ale już naprawdę mam tak dosyć tych długich włosów. A ja nie robię sobie kitków, żadnych koczków, bo ja po prostu nie lubię siebie w kitkach, koczkach i tak dalej, warkoczykach, ja w ogóle to nie umiem w ogóle robić. Jakiś tam podstawowy sobie zrobię, ale żadny dobieraniec to, to w ogóle nie, nie, nie ja. I, i denerwują mnie strasznie te włosy, więc mam nadzieję, że ten rok kolejny minie szybko i już je zetnę i pofarbuję się na blond. Miejmy nadzieję, że będę w lepszej sytuacji finansowej, bo o blond włosy po pierwsze trzeba porządnie dbać, a po drugie no, chodzić regularnie do fryzjera z odrostami, nie? Na ten moment to ja na to finansów nie mam. Jeszcze pokażę, czym będziemy suszyć włosy. Suszyć będziemy Foxem, którego mam od początku, chyba z Wami odkąd jestem. Dyfuzor Lotus też od firmy Loczek. Dalej działa, nie stopił się od temperatury ani nic. No i wytrwały, kurczę, z niego zawodnik jest. No nic się z nim nie dzieje, dwa razy mi spadł i się nic nie połamało, także chwalę. Nie wiem, czy Loczek dalej go ma, nie mam pojęcia, bo nie kupowałam dawno nic od nich. Natomiast no, jeśli go mają, to ja go polecam, go dostałam za współpracę akurat. Natomiast nie jestem w stanie o nim powiedzieć złego słowa. Trochę się fakt faktem nagrzewa szybko, jak się ma nawet na średnim poziomie suszarkę. No i on jest dyfuzorem, który trzeba dopasować do suszarki, a nie, że on się dopasowuje. Więc to jest troszeczkę, no dla kogoś to może być wada, no ja tą suszarkę też od nich dostałam, więc od razu miałam e, taki zestaw gotowy. Suszymy. Dobra, misja zakończona sukcesem. Zapomniałam, jak to jest suszyć włosy do samego końca na sto procent, bo zazwyczaj sobie troszeczkę je zostawiałam, takie w dziewięćdziesięciu procentach suche, żeby sobie już same doschły. No ale dzisiaj, żeby Wam taki fajny efekt pokazać, no to sobie wysuszyłam całe. E, mamy sucharki, więc biegniemy je odgnieść. Olej, którego użyję, też oczywiście jest z Only Bio. W ogóle jakoś tak ostatnio naszła mnie myśl, że jednak wolę Only Bio od Anwen. Jakoś tak e, lepiej się sprawdzają te, e, te produkty u mnie. Ten olejek ja mam od czerwca, a mamy styczeń, już prawie końcówkę, więc no i ja też już mam prawie końcówkę. Naprawdę bardzo fajnie się sprawdza, zupełnie nie obciąża mi włosów. Ja tak daję półtora kropelki, rozsmarowuję sobie, no i co? I będziemy odgniatać sucharki teraz. No, odgnieciemy sobie i zaraz Wam pokażę efekt końcowy. Stało na dłoniach, więc sobie do końca jeszcze to zorganizujemy tutaj. Powiedzmy, że się jakoś tam ułożyły. No, wyglądają w ten sposób po tym myciu. O, Molisia jest zdrowa, tak swoją drogą. Chodź, przywitaj się. O, Jest zdrowa, miała badanie krewki, ale jest zdrowiutka, wszystko jest w porządku, tak? Zdrowiutka dziewczynka, wszystko dobrze. No idź, bo ty nie lubisz na rączkach, ja wiem. Tak wyglądają więc włosy. Za bardzo to one się w sumie chyba nie zmieniły od ostatniego czasu. Pokażę Wam je jeszcze tyłem. No, wyglądają tak. Czy urosły? No Wy pewnie do końca nie pamiętacie. Nie zwracałyście chyba raczej na to aż tak uwagi. Natomiast prezentują się w ten sposób. To by było chyba na tyle w dzisiejszym vlogu. Jakie dalej będą losy Tayli Curly? Raczej zmiana nazwy. Męcząca jest ta nazwa i plącząca język trochę. Więc zobaczymy, czy dalej będę się nazywać, kanał będzie się nazywał Tayli Curly, tak samo Instagram zobaczymy. No i co, słuchajcie, do zobaczenia w następnych filmikach. Będę dawać znać po prostu, co ma się zmienić i trzymajcie się.